Gdzieś tam w internecie wyczytałem, że ty kiedyś chciałaś zrezygnować z aktorstwa, to prawda? Bo się wręcz przeraziłem taką informacją, że Marty Żmudy-Trzebiatowskiej by nie było.
Tak, no ja tak przeraziła się.
Jak to możliwe?
No tak, mi się wydaje, że to jest naturalne, że każdy aktor ma takie mm, rozterki i kryzysy jakieś, a po tych kryzysach się wraca chyba bardziej świadomym, mądrzejszym i silniejszym.
A to była jakaś ciężka rola, która cię zmęczyła i wtedy był kryzys? Bo z czego to się wzięło?
Nie, to się wzięło z tego, że zaczęłam dostawać takie same propozycje wciąż, a ja gdzieś wewnętrznie już na tyle dojrzałam, że wiedziałam, że poprzez aktorstwo też chcę i mogę mówić. No i chciałam trochę innych ról, odważniejszych, takich, które by też pozwalały mi przekraczać jakieś granice i jakąś tam strefę komfortu. Po prostu potrzebowałam aktorskich wyzwań, a one się nie pojawiały. No i poczułam się tym zmęczona po prostu najzwyklej w świecie, więc no, przyszedł taki moment.
Jaki miałaś plan B? Czym chciałaś się zająć?
A wiesz co, tak... Te, y, może on nie był konkretny, ten plan B, powiem tak. Y, chociaż jestem taką osobą, że wiem, że sobie zawsze w życiu poradzę. <laughs> Czego bym nie robiła, czy bym miała, nie wiem, być księgową, czy nie wiem, pilotem, się śmieję, to we wszystkim bym znalazła pasję na pewno w życiu, bo jestem takim człowiekiem czynu, że ja nie, nie umiem nic nie robić. Zawsze staram się ten czas spędzać kreatywnie. To akurat przypadło na dobry moment, bo ja e, wtedy urodziłam dziecko, więc e, postanowiłam sobie dać taki rok z synem, e, co dla niego było świetne na pewno, dla jego rozwoju, bo byłam przy nim, a z drugiej strony to był rok, e, przez który mogłam się zastanowić. No ale właśnie przyszła tak interesująca propozycja zrządzenia losu, która mnie utwierdziła w tym, że chcę zostać w zawodzie.
Dobra, a jaką najbardziej hardkorową scenę chciałabyś zagrać?
Chciałabym na przykład zagrać, nie wiem, czy bym to udźwignęła, ale na przykład przeczytałam ostatnio książkę, gdzie zastanawiałam się nad tym, bo to ta książka to był po prostu scenariusz filmowy. Zastanawiałam się, czy potrafiłabym zagrać morderczynię, albo czy potrafiłabym zagrać kogoś właśnie, kto do dzieci jest. Kiedy ja, wiesz, dzieci uwielbiam i mam bardzo takie, jak ktoś krzywdzi dziecko, to ja po prostu we mnie się... No jestem do wszystkiego zdolna, to właśnie się zastanawiam, czy w drugą stronę, czy bym potrafiła zagrać kogoś właśnie z taką złą energią do dzieci. Nie wiem.